Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. A włoszka nasza, kolorowa, to mi wygląda, że tak, jedna jest zielononóżka, bo zielone nóżki ma. O ta z tym grzebyczkiem to będzie też chyba kogut. Ten biały będzie chyba też kogucik. Te dwa duże czarne koguciki. Także też cztery koguty chyba na pewno, jakbyśmy tak po grzebieniu patrzyli. Tu ten malutki jeszcze taki nie wiadomo co. Ten też taki malutki. Także jak się jajka kupuje, to tak potem wychodzą takie czary mary. Miłego, pozdrawiam.